Z daleka ukazał mu się Pan. Miłością wieczną umiłowałem Cię, dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę. Księga Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział, trzeci werset. Na podstawie książki Sary Young, Jezus słucha. Mój kochający Panie, dziękuję, że kochasz mnie bez względu na to, jak sobie radzę. Czasami czuję się niespokojna. Mam wątpliwości, czy robię wystarczająco dużo, żeby zasłużyć na Twoją miłość. Ale potem zdaję sobie sprawę, że nieważne jak wzorowe będzie moje zachowanie, odpowiedź na to pytanie zawsze będzie brzmiała nie. Pokazujesz mi, że moje zachowanie i Twoja miłość to dwa zupełnie różne zagadnienia. Umiłowałeś mnie odwieczną miłością, która wypływa z wieczności bez ograniczeń czy warunków. Odziałeś mnie w swój płaszcz sprawiedliwości, który otrzymałam od Ciebie na wieki. Nic ani nikt nie może tego odwrócić. To znaczy, że moje sukcesy czy porażki nie mają żadnego wpływu na Twoją miłość do mnie. Odkryłam, że nawet moja zdolność oceny tego, jak sobie radzę, ma wady. Ograniczona ludzka perspektywa i stan mojego ciała, który ciągle się zmienia, zakłócają ocenę mojego zachowania. Panie, przynoszę Ci moje obawy związane z tym, jak sobie radzę i proszę, żebyś zamienił je na Twoją nieustającą miłość. Pomóż mi być świadomą Twojej kochającej obecności we wszystkim, co robię. Proszę, kieruj moimi krokami przez cały dzisiejszy dzień. W Twoje cenne imię, Jezu. Amen.